Dzień dobry, witam pana w naszym sklepie dla nożowników. Och, rozumiem, szuka pan noża do smarowania bułek masłem. Oj, to niestety nie u nas. Proszę się udać do Carrefoura, do Lidla, Biedronki. To jest sklep ze specjalistycznymi nożami do mordowania, bądź co najmniej zadawania krzywdy innym istotom żyjącym. Zatem proszę opuścić ten lokal. Dziękuję bardzo. Och, dzień dobry, witam panią. Rzadko kiedy odwiedzają nas kobiety, ale oczywiście nie dyskryminuję. Kobieta także może być nożowniczką. Zarówno dzieci, jak i kobiety, jak i starcy. Każdy nożownikiem może być. Nigdy nie jest za późno. Czego pani konkretnie szuka? Rozumiem. Ostry nóż ze średniej półki, nie za tani, nie za drogi. Rozumiem. Czy mogła pani by powiedzieć mi konkretnie, kto miałby być ofiarą? Rozumiem. Chce pani zabić męża? Dosyć częste w przypadku kobiet. Nie interesują mnie powody. Czy grubą szyję ma wąż? Okej, dobrze. Ja myślę, że idealnym nożem w tej sytuacji będzie taki nóż z ostrzem w kształcie takiego łuku. Bo to się idealnie dopasowuje do kształtu szyi. Jeśli mąż nie ma zbyt szerokiej tej szyi, tak, czyli tak jak ja, taka standardowa szyja, to wydaje mi się, że powinno się dopasować idealnie. Ewentualnie do podrzynania gardła też często polecam kobietom, jak i mężczyznom, to bez znaczenia. Ale kobietom chcącym poderżnąć gardła swoim mężom polecam takie noże ząbkowane. One także idealnie nadają się do tego zadania. Okej. Och, czyli bierze pani oba noże. Okej. A akurat właśnie mamy w przecenie. Są takie wielosztuki u nas. Jak weźmie się więcej niż jeden produkt, to się płaci za połowę drugiego tak naprawdę. Więc jest to bardzo opłacalne. Okej. Dobrze, już podsumowuję. 40 zł, tak? Bo pierwszy produkt kosztuje 30 zł, drugi 20, więc połowa z drugiego to jest 10. Umie pani liczyć, tak? No. Doskonale. W takim razie dziękuję za zakupy, miłego podrzynania gardła mężowi, miłego dnia, miłego mordowania, do widzenia. Dzień dobry, witam pana. O, jaki postawny mężczyzna, czego pan szuka? Och, widzę, że mam do czynienia z konkretnym klientem. Czyli zawodowiec, pan jest seryjnym mordercą. Okej, pan już chyba u nas kupował i jak nóż się sprawdza? Za mało ostry.
Okej, czyli coś bardziej ostrego. Mieliśmy ostatnio dostawę i przyszły naprawdę nowe noże nowej generacji. To jest nóż, czarny nóż ze smoczego szkła. On działa na białych wędrowców. Bardzo mocny nóż, bardzo silny. Do mordowania także się nadaje idealnie. Ma taki bardzo ostry bardzo ostry szpikulec i kształt noża powoduje, że on bardzo łatwo wchodzi w tkankę człowieka. Dalej, za krótki. Ojejku, to ja nie wiem, czego pan szuka. O matko, mamy także jeszcze jeden nóż, ale to jest naprawdę potężny nóż. Ja nie wiem, mam go wyciągnąć? To jest legendarny nóż. Tylko prawdziwy nożownik może nosić przy sobie taki nóż. Czy pan się czuje godzien takiego noża? To jest naprawdę ogromny nóż, proszę pana. Jest to legendarny nóż prawdziwych nożowników, morderców. Bardzo długi, bardzo ostry, bardzo niebezpieczny, ciężki. Wykonany z tworzywa najnowszej generacji. Jest pan gotów? Proszę dotknąć. O kurde. Bardzo ostre. Chyba odciąłem sobie palec od samego patrzenia na to, na ten nóż. Potężny. Niestety jest bardzo drogi. Ale dla stałego klienta mogę zniżyć cenę. Co pan powie na cenę 75 tysięcy złotych? Okej, 60 tysięcy. Płaci pan kartą? Dobrze, proszę przyłożyć. Okej. Miłych morderstw. <laughs> Okej, do widzenia. Uff, dzisiaj naprawdę jest sporo klientów, spory ruch. O, znowu kobieta. Dzień dobry, witam panią. Czego pani szuka? Och, nie szuka pani noża dla siebie, szuka pani dla dziecka. Dziewczynka czy chłopczyk? Chłopczyk, chłopczyk. I tak, pani synek chce zostać nożownikiem, taki młody adept i nożownik junior. Okej, to dla dzieci proponujemy takie malutkie, niezbyt ostre noże, żeby sobie potrenowały na początku właśnie zabijanie jakichś gryzoni. A zabija już, tak? Ostatnio zabił szczura, ale super. No, wiadomo, że z reguły zaczyna się od zabijania owadów, potem zwierząt, tych mniejszych, większych, a potem największe zwierzę, czyli człowiek, prawda? Więc dla dzieci proponujemy właśnie takie noże junior.
Są też trochę ostre, mają delikatne ząbki na krańcach, ale wiadomo, nie jest to tak ostre jak w przypadku takich pronoży. Ale myślę, że dla takiego dzieciaka, ile ma lat? 8 latek ma? Nie no, to myślę, że taki nóż to będzie idealny. Nasz taki młody, przyszły morderca. Okej, super nóż. Może nie da się zabić człowieka, ale na pewno skaleczyć się da. Jak się użyje troszkę siły. No, to proszę karmić chłopczyka. Niech je mięsko. Ziemniaki może zostawiać, ale mięsko niech je. Będzie silny. Okej. Czyli taki nożyk. Ewentualnie trochę bardziej ostry. Taki nożyk. On w sumie także może być dla dorosłych, z tym, że dorośli z reguły stosują go do skalpowania. On jest taki bardzo prosty i ma taką końcówkę i to się idealnie nadaje do obierania skóry z człowieka. Bardzo łatwo schodzi. Zostaje tylko mięsko. Sam próbowałem, więc naprawdę polecam. Tak, więc który nóż? Oba noże pani weźmie, ok. No, tylko ten nóż to proponowałbym tak, że go troszkę naostrzyć, bo już się troszkę stępił, więc mam tutaj taką fajną ostrzałkę do noży i spokojnie za darmo pani ten nóż wyostrzę. Proszę się tym nie przejmować, za darmo. To jest w cenie. Okej. To będzie razem 50 zł gotówką. Okej. Dziękuję bardzo. Och, następny klient tam się dobija. Dzień dobry. Witam pana. Czego pan szuka? Ach, jakiejś broni, ale nie noża. Widelca. Oj, nie wiem, czy mamy jakieś widelce, bo my z reguły sprzedajemy noże. O! Mamy tutaj widelec. Z czteroma ostrzami. Jest on bardzo precyzyjny. Idealnie nadaje się do na przykład wbicia w oko.
Można wbić w oko i wyszarpać pewnym ruchem. Tylko trzeba używać tego precyzyjnie, bo niektórzy klienci się żalą, że to nie działa tak jak powinno, ale to po prostu trzeba mieć wprawną rękę. Idealnie nadaje się do robienia ran kłutych. Oczywiście te rany nie będą zbytnio głębokie, bo te ostrza, jak pan widzi, są bardzo, bardzo krótkie. W takim wypadku mamy także inny, no taki szpikulec, widelec, nie wiem jak to nazwać. Ma tylko dwa ostrza, ale za to są bardzo długie i ostre. No nie wiem, wielu klientów go polecam. Mogę go panu dać na tydzień, na takie malutkie wypróbowanie. Jak pan nie będzie zadowolony, to może go pan zwrócić. Ale oczywiście proszę uprzednio umyć ten szpikulec, bo zakrwawionych nie przyjmujemy. Więc proszę pamiętać o tym szczególe. Dobrze. I proszę zabrać rachunek, żeby potem nie było. Bo ja mam tutaj tyle klientów, że ja nie pamiętam, kto przychodzi. Jak pan powie mi, że pan przyszedł, a ja nie będę pana pamiętać, to wtedy będzie problem, tak? <laughs> Rozumie pan. Więc bierze pan to, tak? Okej, mamy to na promocję 30 zł. Okej. Doskonale. Uff, to był naprawdę trudny dzień. Bardzo wiele klientów tutaj przyszło dzisiaj. No ale no wiadomo, sklep dla nożowników, no to nie jest... To jest taki niszowy biznes i ma swoją grupę docelową, więc konkurencji zbytnio nie mam, więc wiadomo, że to działa po prostu, to działa. Okej, a na razie na dzisiaj zamykam sklep, bo troszkę się zmęczyłem. Więc jakby zamykam.